Dzisiaj na przedśniadanie garść orzechów i koktajl z banana, masła orzechowego, natki pietruszki. Dodałam do tego też taki miks z mielonych różnych zielonych rzeczy. Są tutaj też płatki owsiane i to wszystko jest na mleku ryżowym. A to jest głodny pies. Nie chcę wyostrzyć na ciebie, głodny psie. Pieski jedzą dzisiaj lody na śniadanie, więc mam godzinę spokoju. A ja się szykuję na basen. Ale dzisiaj piękne słońce, a ja tak się jaram tym basenem. Jaram się tym, że skończyłam pracę o 10:00. Naprawdę dawno nie miałam takiego dnia. Jaram się tym, że kurier był tak rano, że nie musiałam teraz na niego czekać. No i jaram się tym powrotem na basen, bo bardzo dawno na nim nie byłam. W ogóle dawno nie pływałam. Ostatnio chyba w Chorwacji pływałam. I jeśli chodzi o ten basen, to mówię o basenie z wodą solankową tutaj na Kabatach, na Wąwozowej i on jakoś wiosną się zamknął, bo zmienił się właściciel i bardzo się bałam, że ten basen nie wróci, ale na szczęście wrócił, tyle tylko, że nie honoruje kart Multisport i ubolewam nad tym, bo ja od maja mam tę kartę. Dzięki mojej siostrze, która pracuje w Lidlu, siostrze ciotecznej. I gdyby tutaj te karty były honorowane, to pewnie przyjeżdżałabym tutaj raz w tygodniu. Naprawdę wygospodarowałabym ten czas, żeby przyjeżdżać. Ale jako że tak nie jest, no to przyjazd raz w tygodniu by mnie całkiem sporo miesięcznie kosztował, więc daruję sobie. Ale może to i lepiej, bo zawsze kiedy jestem na tym basenie, to mam ochotę też iść do sauny, a Natalia mi nie pozwala, Natalia, czyli moja kosmetolożka, nie pozwala mi chodzić często do sauny, bo nie robi to zbyt dobrze na moje naczynka. Ale tak raz w miesiącu to chyba nie zaszkodzi, nie? Lecę.
Icicles and frozen window panes, gingerbread men and candy canes. I'll help you bake your favorite tree and trimming the tree in red and white. Go to a party for the night. I'll wear my favorite shirt and tie. Then finding a quiet place we know, standing beneath the mistletoe.
Jestem taka opatulona, mam czapkę, kaptur od bluzy i kaptur od kurtki, już mogę powoli zacząć to zdejmować, bo mam totalnie mokre włosy, a to wynika z tego, że po pierwsze już nie trzeba nosić czepków i to jest zmiana na plus, bo ja nie znoszę czepków, a wtedy trzeba było nosić na tym basenie. A druga zmiana, i to jest zmiana na minus, jest taka, że płaci się za godzinę, równą godzinę. Oczywiście jak się przekroczy ten czas, to się dopłaca, więc można przekroczyć, ale wtedy było tak, że płaciło się chyba za 75 minut, czy jakoś tak, że był jeszcze wliczony czas na przebranie. Jest 13 i ja tak naprawdę dopiero teraz jem moje śniadanie właściwe. Nie zwracajcie uwagi na te odgłosy w tle, Luna udaje, że jej nie karmię. I tak, zrobiłam sobie ugotowanego na parze kalafiora z parmezanem wegańskim. To jest taki parmezan marki Wege Siostry, jest bardzo fajny, ale myślę, że sama też spróbuję go zrobić.
Tam jest kanapka z pasztetem z selera, bo mam go naprawdę bardzo dużo i muszę go jakoś zjeść, chociaż już i tak połowę zamroziłam. Zamiast masła jest musztarda. A tu jest taka sałatka też z rzeczy, które po prostu muszę zużyć. Jest tutaj ta sałata endywia z zakupów z rana zebrano, są suszone pomidory, jest ciecierzyca, którą ubóstwiam i jest też cukinia świeża, niegotowana, surowa, to chciałam powiedzieć. I nie chciało mi się robić żadnego dressingu, więc polałam to wszystko tylko tym olejem z suszonych pomidorów. Myślałam, że nie zjem tego wszystkiego, ale wchłonęłam bez problemu i jeszcze znajdzie się miejsce na jakiś kawałek czekoladki. Boisz się troszkę aparatu, co? Się wszystkiego boisz. Najważniejsze, że już mnie się nie boisz. Tak, słodziaczku? Pisałam Wam ostatnio na Instagramie, że staram się przepraszać z komunikacją miejską, bo jak tak jeżdżę samochodem i stoję w korkach w godzinach popołudniowych i widzę, że w większości samochodów, naprawdę co najmniej 90%, siedzi tylko kierowca, no to to jednak trochę boli, bo te korki są masakryczne. W Warszawie jest smog, no i wiadomo, to jest bez sensu po prostu, ale ja wiem doskonale, że czasami inaczej się nie da, że dla niektórych to jest jedyna forma dojazdu do pracy, albo tak jest najwygodniej, bo muszą później po pracy załatwiać różne sprawy. Ja to wszystko rozumiem, więc nie oceniam, ale są sytuacje, kiedy odruchowo wsiadamy do samochodu, mimo że moglibyśmy skorzystać z komunikacji miejskiej i ja właśnie z tym staram się teraz walczyć i jeździć tą komunikacją miejską wtedy, kiedy mogę.
Oh, I'll raise your chin to mine and give you a gentle kiss.
Chciałam Wam przedstawić mojego nowego przyjaciela. Niedługo być może będziecie mieli okazję poznać go bliżej, bo na moim kanale powinien pojawić się jego test, ale to nie ja go nagrywałam i nie ja go montuję, więc nie wiem, na jakim to jest etapie i czy wszystko tam poszło ok. Chwała mu za to, że ekspresowo posiekał cebulę, ale jak otworzyłam <laughs> ten pojemnik, to po prostu momentalnie oczy mi zaszły łzami, bo takie olejki eteryczne się z tego wydobyły. Kolejna rzecz, którą mój nowy przyjaciel zrobi za mnie, to posieka marchewkę na plasterki. No czy on nie jest cudowny, że zrobił to wszystko za mnie? Niestety jestem ranna, <laughs> bo się skaleczyłam o ostrze. I z tych prostych składników, do jakich niewątpliwie można zaliczyć cebulę, cukinię, marchewkę, ciecierzycę, pasatę i mleko kokosowe, zrobiłam naprawdę pyszne danie. Wystarczyło to trochę posolić, doprawić przyprawą curry, no i posypać natką pietruszki. Przyszła właśnie do mnie przesyłka od firmy, którą uwielbiam. Jak wiecie, kocham jogurty Planton, albo nie wiecie. To są jogurty roślinne, które są dostępne na przykład w Lidlu, ale nie tylko. Widziałam też je w Carrefourze, na przykład te Vega ostatnio kupowałam w Carrefourze. I ostatnio oznaczyłam ich na Instagramie, mówiąc Wam o tej śmietanie kokosowej, bo jest naprawdę bardzo fajna, nie czuć tego kokosowego smaku. Jest taka lekko kwaskowata, no naprawdę jak śmietana, a jest roślinna, więc ekstra. I w podziękowaniu chcieli mi coś przysłać, więc ja oczywiście się zgodziłam, bo <laughs> uwielbiam ich jogurty. Chociaż najbardziej lubię kawowy, a tego akurat tutaj nie ma, ale to nic, bo kawowy już znam, a te inne sobie przetestuję.
Dziękuję bardzo. Witajcie w piąteczek. Średnio nam się zaczął ten piąteczek, a to za sprawą tego małego potworka. Ja chciałam być wspaniałomyślna i wręczyć Wojtka w porannym spacerze z psami, bo on w nocy wyświadczył mi przysługę, to znaczy naprawiał rogi renifera. Nie wnikajcie, może później wam powiem. No w każdym razie Luna zamieniła ten poranek w koszmar. Pominę szczegóły, ale już zgoda, tak Lunka? Dobrze będzie? Pójdziemy później wszystkie razem, tak? No, także ja jem, piję herbatkę i idę z nimi znowu na spacer. Gdzie jest Lunka? Gdzie jest Lunka? Jest Lunka, niedobrzelec mały. Zrobiłam się całkiem na szaro i jadę właśnie na jogę. Chciałam Wam przy okazji polecić te ubrania z Decathlonu, bo ja je bardzo lubię. Ta bluza kosztuje chyba 40 zł, jest mięciutka i milutka. A te leginsy kupiłam ostatnio i też dają radę. Nie mogę powiedzieć, że one są takie grube, wiecie, jak się bardzo wypniecie, to przy niektórym świetle trochę prześwitują. Tutaj akurat wiele zależy od światła, ale są super wygodne. A skarpetki to nie wiem skąd mam, ale <laughs> akurat też są pod kolor. Mam nadzieję, że moja mata jest w bagażniku, bo wożę ją tam przez cały czas, chociaż teraz pewnie będzie lodowata.
Will you believe in me at Christmas
Dzisiaj znowu słońce daje czadu. Na jodze było super. Bardzo lubię zajęcia z Moniką Tabaką tutaj w Samadhi na Kabatach. Teraz popijam sobie napar imbirowo-cynamonowy, który sobie zrobiłam. Wrzuciłam po prostu pokrojony imbir i taką laskę cynamonu, taką, która była w tych zakupach z rano zebrano. I bardzo fajnie mi się to zaparzyło. A teraz popijam i jadę do domu odpoczywać dalej. <laughs> Nie, nie będę odpoczywać, będę sprzątać w kuchni.
time? We'll wish upon the brightest star we
Zabieram się zaraz za obiad i będę robić dokładnie to samo co wczoraj, bo bardzo mi smakowało <laughs> i przypomniałam sobie, że mam bloga i chcę się podzielić z Wami przepisem. Tyle tylko, że dzisiaj już się nie załapię na światło dzienne, więc muszę ugotować podwójną porcję, żeby coś mi zostało na jutro. Dodam też trochę kalafiora, no bo muszę go stopniowo zużywać, żeby się nie zmarnował. A oprócz tego tutaj moczą mi się w wodzie z dodatkiem tego płynu do czyszczenia warzyw buraki, bo będę robić ten zakwas buraczany, kiedy będzie mi się gotowało jedzenie.
find. And I'll take you close to fight the cold and hold your hand in mine.
Nie mogę się nacieszyć tym, jak ten robot ułatwił mi zadanie. Serio, nie miałam wcześniej takiego sprzętu, który by za mnie tak wszystko pięknie siekał. I mam już tutaj cały słoik posiekanych buraczków na zakwas. Nawet nie wiem, czy nie za dużo mi tego wyszło.
Byle tylko nie spleśniało. Po obiedzie czas na deser, więc zjem sobie jogurcik i patrzcie, co my tu mamy. Zaraz zobaczę, co mnie ominęło w Norwegii w ten weekend ostatni, kiedy ja nie wyjechałam, bo Olga z Make Happy Day nagrywa vlogmas. Super.
Writing out cards you have to send, finding a gift for your best friend.
Trochę szkoda, że w końcu nie mam żadnego kalendarza adwentowego, prawda? Jakoś tak brakuje tutaj świątecznego akcentu, a tak to chociaż kalendarz nim był. A miałam propozycję od jednego wydawnictwa, chcieli mi przysłać swój kalendarz adwentowy składający się z książek głównie i na początku zapaliłam się do tego pomysłu, no bo kto by nie chciał kalendarza adwentowego z książkami. Napisałam im, jakie są moje ulubione gatunki, że chciałabym jakieś kryminały, że książki podróżnicze, ale okazało się, że oni chcą tym kalendarzem wypromować książki na ten okres, czyli jakieś powieści, często takie ckliwe, których no ja nie zniosę. No więc nie przyjęłam tego kalendarza, no bo po co mi taki z książkami, których nie lubię. Ale mam jeden świąteczny akcent w tym vlogu, zaraz Wam pokażę. Oto i on. Muszę się z nim obchodzić jak z jajkiem, bo już go raz uszkodziłam. A to są rogi renifera, które zabieram dzisiaj na taniec, bo jako że są Mikołajki, to dziewczyny wymyśliły, żebyśmy wzięły jakieś gadżety świąteczne, jakieś akcesoria typu czapeczka Mikołaja albo coś takiego i w tym sobie dzisiaj tańczyły. No więc ja mam czapeczkę Mikołaja, ale znalazłam też te rogi, więc stwierdziłam, że zobaczę, jak one się będą prezentować. No i wyjmując je z szuflady, zepsułam je, to znaczy złamałam jednego i on tak, wiecie, oklapł. I poprosiłam Wojtka, w ogóle nie licząc na nic wczoraj, żeby może spróbował mi to jakoś naprawić. I on przeprowadził operację. Zszokowało mnie to, kiedy rano to odkryłam, bo ja spałam, kiedy on to robił. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest blizna, ponieważ on to rozciął, skleił to klejem na gorąco, ten plastik tam w środku i to później zszył. Więc teraz muszę bardzo uważać, żeby znowu tutaj czegoś nie złamać, bo to jest na mnie trochę za małe. Ale nie wiem, mam nadzieję, że będzie śmiesznie przynajmniej dzisiaj na tańcu. Wróciłam, ale zapomniałam w poprzednim wejściu antenowym się z Wami pożegnać, więc robię to teraz. Zaraz usiądę, żeby tego vloga jeszcze domontować, bo już dużo tam zrobiłam, tylko muszę dokończyć i opublikować go albo dzisiaj, albo jutro. Także do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!
For your best friend, I'll help you hold your shopping bags, and slowly the streets will fill with snow.